Cześć, witajcie w kolejnym vlogu. To jest Gąsiu, którego powinniście doskonale pamiętać z odcinka Zorientowanych z nim.
Siema.
Dzisiaj jesteśmy w Płocku, skąd za chwilę startuje pierwszy tutaj Marsz Równości. Jesteśmy na maksa podekscytowani, trochę zestresowani, ale myślę, że stresu za dużo nie będzie.
Będzie dobrze.
Także zobaczcie, co się będzie działo.
Będzie się działo.
Nazywam się Julia Maciocha i spotkał mnie zaszczyt poprowadzenia dzisiejszego marszu. Ale zanim pójdziemy, zanim zalejemy tęczą cały Płock, odbędą się przemówienia. Natomiast jest tutaj wokół nas trochę smutnych ludzi, którzy jeszcze nie wiedzą, czy do nas dołączyć. Zróbmy hałas, niech wiedzą!
Wiecie, dlaczego oni chcą, żebyśmy się bali? Bo wreszcie jesteśmy widoczni, a nasze postulaty są wreszcie słyszalne.
I przyjechałam do Was ze Szczecina. Kochani, kochane, jakiś czas temu, jak się spaliła katedra w Paryżu, to dziennikarze z prawej strony mówili, że to jest symbol upadku chrześcijaństwa. Upadek chrześcijaństwa to ja widziałam 3 tygodnie temu w Białymstoku, gdy ludzie, którzy odmówili modlitwy Ojcze Nasz, chwilę później rzucali petardami zapalonymi w dziewczynę na wózku inwalidzkim, bo jej było trudniej uciekać. To jest prawdziwy upadek kultury chrześcijaństwa opartego na przesłaniu, że Bóg jest miłością. Jestem człowiekiem, nie ideologią! Jestem człowiekiem!
Ładnie.
Bardzo ładnie.
Leczyć, leczyć, leczyć! Leczyć, leczyć!
Słuchajcie, jestem już w Warszawie, wróciłem właśnie z Płocka, padam na ryj, ale pierwszy Marsz Równości w Płocku był super, także najpierw wielkie gratulacje dla osób, które podjęły się jego organizacji i może od razu tak gwoli wyjaśnienia, bo to pytanie pojawia się pod moimi filmami nie tylko, po co jeździć na takie właśnie wydarzenia, takie marsze do innych miast, że to fałszuje jakąś tam liczebność, potem ludzie piszą, o, że tak naprawdę to tam było mnóstwo przyjezdnych, a lokalnie tylko kilka osób. Po pierwsze to nieprawda, bo zawsze najwięcej osób jest tych lokalnych, mieszkających w danym mieście. A po drugie, to bardzo ważne, żeby jeździć do miast, gdzie taka inicjatywa odbywa się po raz pierwszy, Po to właśnie, żeby dodać trochę otuchy tym ludziom, którzy naprawdę często porywają się na takie karkołomne zadania, bo myślę, że Marsz Równości w Płocku, czy o czym zdążyliśmy się przekonać w Białymstoku, czy w takich miastach typu jak Rzeszów, to są naprawdę wydarzenia, które na pewno rodzą się w bólu i może być tam dosyć niefajnie, dlatego dobrze, żeby się mobilizować i wspierać właśnie ludzi z naszej społeczności, którzy decydują się organizować takie inicjatywy. Tutaj wszystko wyszło naprawdę, naprawdę super. Ja oczywiście nie polegajcie na moich umiejętnościach matematycznych, ale wydaje mi się, że tak było, myślę, z 2000 ludzi. Naprawdę ten tłum robił wrażenie, byłem trochę zaskoczony, bo myślałem, że będzie tych osób mniej, ale no naprawdę, jeśli chodzi o liczebność, to wszyscy dopisali. Obyło się bez incydentów. Słyszałem, że na samym początku marszu, tuż przed jego startem, jakieś tam poleciały jajka, ale potem już takich sytuacji nie było. Było oczywiście, co pewnie mogliście zobaczyć na przebitkach, trochę smutnych ludzi wykrzykujących dziwne hasła. Jest na pewno smutny widok, ponieważ było tam sporo kobiet, co jest dla mnie zawsze najbardziej zaskakującą rzeczą na świecie, że jakby ze wszystkich ludzi, jakby laski naprawdę, wiecie, tam wykrzykujące pedały, jak była jakaś jedna laska, która próbowała prowokować dziewczyny idące w marszu i tam, wiecie, pokazywała, że o, pewnie chcecie mojej dupy. <laughs> Po prostu ciężko nawet skomentować, jest jakaś komedia. Natomiast no, było parę takich grupek, na szczęście oni w żaden sposób nie byli zorganizowani i co jest jakby drugą najważniejszą rzeczą po tym marszu, o której na pewno trzeba powiedzieć, policja stanęła absolutnie na wysokości zadania. Marsz był chroniony perfekcyjnie. Myślę, że te wydarzenia z Białegostoku były ogromną lekcją dla polskiej policji, więc tutaj spisali się naprawdę fantastycznie. Kulturalni, zapobiegawczy ludzie, którzy sprawili, że cały marsz był absolutnie bezpieczny. Także nie popełniono tego błędu z Białegostoku, gdzie policja tak naprawdę zniknęła po zakończeniu marszu i właśnie ludzie byli narażeni na przemoc i ataki, wracając po prostu do domów czy do autobusów. Tutaj wręcz można to nazwać jakąś eskortą, właśnie po to, żeby zapobiec tego typu sytuacjom. Także naprawdę wielki szacun i wielkie dzięki dla policji. Zresztą ludzie naprawdę podchodzili do policjantów i dziękowali im za to, że tak świetnie się spisali. O czym mogę jeszcze powiedzieć? To był mój pierwszy taki marsz jakby poza miejscem zamieszkania. Super doświadczenie i naprawdę dało się wyczuć, że ludzie mieszkający właśnie w Płocku byli wdzięczni za to, że ktoś przyjechał i chciał ich wesprzeć, że znalazł czas w weekend i po prostu pomógł im w organizacji, postorganizacji, czy już jakby samym marszu. Już mi się język plącze, więc nic mądrego nie powiem. Mi się na maksa podobało, mam nadzieję, że jeszcze uda mi się pojechać na jakieś marsze do innych miast. Myślę tutaj o Wrocławiu szczególnie, bo to jest miasto, w którym kiedyś mieszkałem, więc mam do niego sentyment. Marsz jest w październiku. No a Was zachęcam do tego, żeby brać udział w marszach, które są w Waszych miastach, w miastach okolicznych. Naprawdę warto i Ten marsz w Płocku pokazał, że te inicjatywy totalnie mają sens, nawet jeżeli robi się je pierwszy raz, nawet jeżeli są jakieś obawy, jest jakaś niepewność, to trzeba to po prostu robić i będzie naprawdę super. No i to tyle ode mnie. Widzimy się w kolejnym wideo. Na razie.